Siema, jesteście naprawdę wielcy, bo udało wam się wbić pięćset subów na moim kanale do końca miesiąca, przez co pojawi się kolejny giveaway, tym razem giveaway na kosę. Oczywiście poczekamy tydzień, żeby trade ban z tej kosy zszedł, żeby ktoś mógł dostać tą kosę od razu. Pamiętajcie, że możecie wbić do społeczności na kanale i głosować, w jaki sposób ma się odbyć losowanie. Następna kosa zostanie wylosowana po przekroczeniu progu tysiąca subów, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie analizę takiej, jak żaden polski kanał na YouTubie nie robi. Jeśli jesteś zainteresowany, to subskrybuj kanał po więcej. Dziś do analizy bierzemy naklejkę Copenhagen Flames holograficzną Stockholm dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Omówimy zarówno plusy, jak i minusy tej inwestycji, więc zachęcam do obejrzenia do końca. Pamiętaj, że nie jest to porada inwestycyjna, a tylko analiza. To ty decydujesz, co robić ze swoimi pieniędzmi. Najpierw przejdźmy do tych pozytywnych aspektów inwestycji. Pierwszym i najważniejszym jest brak nowych eventów. Drużyna została zablokowana, ponieważ jest bankrutem. Przez co nie pojawi się więcej na eventach w Counter-Strike'u, co sprawia, że w jakiś sposób jest to naklejka naprawdę unikalna. Patrząc na statystyki, jest to najczęściej wyklejana naklejka holo z całego eventu sztokholmskiego. To może dobrze wróżyć nam na przyszłość, bo event był dosyć ograniczony i w sumie nadal jest. A może to fajnie wpłynąć na cenę tej naklejki w przyszłości. Aktualna cena to dwadzieścia dziewięć złotych, a historyczny szczyt to osiemdziesiąt siedem złotych. Jednak taki realny szczyt historyczny to okolice około sześćdziesięciu złotych, bo, e, ten wynik został ustalony na chwilę po tym, jak ogłosiła drużyna, że zostaje bankrutem. Jeśli popatrzymy na najpopularniejsze crafty, znajdziemy tam sporo z tymi naklejkami. Jeśli pojawią się nowe skrzynki lub operacja, może to pozytywnie wpłynąć na cenę, bo ludzie będą tworzyć więcej tych craftów. Teraz przejdźmy troszeczkę do minusów, bo oczywiście takie i musiały się tu znaleźć. Pierwszym, dość sporym minusem jest konkurencyjność. To nie jedyna naklejka tej drużyny bez tła, bo pojawiła się ona też na Antwerpii, tylko że tam jest o połowę tańsza. Chociaż ma inny kolor, w moim mniemaniu jest mocnym rywalem. Można tworzyć w sumie te same crafty, a jakość zbytnio nie odbiega, co może zmniejszyć naszą wyklejalność Sztokholmu, bo ludzie, e, mają po prostu tańszą opcję. Według mnie Sztokholm jest ładniejszy, ale nie wiem, czy na tyle, żeby ludzie cały czas dopłacali dwa razy więcej za naklejkę. Na razie widać, że lepiej sprzedaje się droższa naklejka, bo na Steamie sprzedaje się dwukrotnie mniej naklejki z Antwerpii. W skali oczywiście miesiąca. To może świadczyć o tym, że ludzie, e, naklejkę z Antwerpii uważają za taki gorszy sort. Ale w moim mniemaniu jest jakościowym rywalem, który w przyszłości może sprawić, że naklejka będzie po prostu się wolniej wyklejać. Jeśli chodzi o ocenę w takiej skali szkolnej, to dałbym tutaj ocenę cztery plus. Jest to naprawdę dobra inwestycja, jeżeli chodzi o długą metę, ale przez to, e, że ma jakościowego przeciwnika, niestety nie mogę dać wyższej oceny. Dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, że nie jest to porada inwestycyjna i przypominam o konkursie. To by było na tyle, ja się z wami żegnam. Cześć!